Po Black Friday naturalnie następuje Cyber Monday, jednak czy w tym roku producenci zostawili coś, co jest rzeczywiście warte uwagi i na co warto spojrzeć? Przygotowałem kilka takich ofert, na które warto zdecydowanie zajrzeć, a być może znajdziecie wśród nich sprzęt, na który naprawdę długo czekaliście. Michał Mielnik, zapraszam. Jeśli chodzi o szukanie promocji, to tak naprawdę dobrze znaleźć sobie jedną stronę, na której użytkownicy rzeczywiście weryfikują pewne rzeczy, no i na przykład taką stroną jest pepper.pl. Tutaj możemy znajdować oferty, których normalnie byśmy raczej nie znaleźli, bo na przykład pochodzą z mniej znanych sklepów i tutaj na przykład możemy dostać Olympusa, który jest dwa razy tańszy i jeżeli ktoś się interesuje fotografią, to na pewno na taką promocję czekał, ale też i jeżeli chcemy szukać promocji na Black Friday, to trzeba ich szukać na stronach bezpośrednio sprzedawców, często tych mniejszych, ale też potrafią mieć oni ciekawe oferty, jak na przykład w przypadku hulajnogi Rider Freak, która kosztuje niecałe 1000 zł, a ma całkiem dobre osiągi, do 20 km na godzinę pojedzie, 250 W mocy silnika, no i zasięg 22 km, więc taki dojazd do pracy i z powrotem jak najbardziej da się osiągnąć. Tak naprawdę ze sklepów, które zaczynają z nową ofertą w poniedziałek, pozostaje x-kom. On będzie proponował nowe oferty o godzinie 7 tym, którzy mają aplikację mobilną, o godzinie 8 na swojej stronie internetowej. A jeżeli chodzi o oferty, które zostały albo zostały dołożone właśnie w ramach Cyber Monday, to warto zwrócić uwagę na Nokia 5.1 Dual SIM. To jest bardzo tani telefon, 400 zł. Myślę, że za urządzenie z ekranem Full HD tak naprawdę to jest cena, która nie można tutaj specjalnie na nic narzekać. No a jest to bardzo podstawowe urządzenie. Mamy 8-rdzeniowego Mediateka P18, mamy tutaj 2 GB RAMu, 16 GB na pliki. No i aparat myślę, że całkiem dobry na tę cenę. Jeżeli chodzi o dobre aparaty, to warto za 549 zł w dalszym ciągu, bo ta oferta była także w piątek, wybrać Huawei P Smarta. Naprawdę nie znajdziecie lepszego aparatu fotograficznego w telefonie w tej cenie. No i jest to urządzenie, które ma Kirina 710, więc o wydajność też możecie być spokojni. To jest poziom gdzieś przy Snapdragonie 660, no i macie 3 GB RAMu, więc też da się przeżyć. Jeżeli chcielibyście wydać trochę więcej, Ole Ole proponuje za 1040 zł Xiaomi Redmi Note 8 Pro w wersji 6 128. No i właśnie, mamy tutaj 128, co się nie zawsze zdarza. Ja wiem, że są chińskie oferty tańsze, czy nawet ten Amazon jest tańszy, ale tutaj mamy ofertę od polskiego dystrybutora, no i dotrze ona do nas raczej dość szybko, więc pod tym kątem myślę, że warto na nią spojrzeć. No ale nie samymi telefonami człowiek żyje i warto tutaj spojrzeć na oferty dla graczy, bowiem zarówno Sony, jak i Microsoft kontynuują swoje oferty na konsole, no i możemy dość tanio dorwać PlayStation 4 Slim albo Xboxa One S z większym dyskiem co prawda niż PlayStation, ale w wersji All Digital, to znaczy, że nie włożycie do niego żadnej płyty. Jeżeli chcielibyście na przykład muzyki posłuchać, no to tutaj zdecydowanie wyróżnia się oferta na Apple AirPodsy z tego roku z etui ładującym. Są to AirPodsy, które są tańsze o 150 zł, a takie przeceny raczej rzadko zdarzają się na polskim rynku. AirPodsów chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, jeżeli macie urządzenie Apple, to jest to raczej domyślny zestaw słuchawkowy, jaki chcielibyście mieć, ale jeżeli nie macie sprzętu Apple, i chcielibyście wydać nieco mniej, to ja myślę, że warto polecić słuchawki Jabra Elite 65T. Ja te słuchawki mam od ponad pół roku i zdecydowanie wydaje mi się, że są warte uwagi, zwłaszcza w tej cenie. Ja je kupowałem znacznie drożej, a tutaj możecie je dostać za 385 zł. No i to są estetyczne słuchawki. One pracują naprawdę długo z tym etui, myślę, że paręnaście godzin jesteście w stanie wyciągnąć, więc pod tym kątem można być zadowolonym. No i tak jak mówiłem, promocji najlepiej szukać na stronach sklepów i tutaj na przykład Creative oferuje swoją promocję, którą z Black Friday kontynuuje na Cyber Monday i oczywiście są różne przeceny, niewielkie, ale są też większe i na przykład warto zwrócić uwagę na Creative Stage R. To jest taki miniaturowy soundbar, który możecie sobie ustawić pod monitorem. On ma wszystkie funkcjonalności głośnika Bluetooth, jest w stanie grać muzykę nawet przez 6 godzin. Ta przecena jest niewielka, zaledwie 10 zł, ale w dalszym ciągu w tej cenie jest to urządzenie godne uwagi. Mamy też opcję USB Plug and Play, więc dowolną playlistę zgraną na pendrive'a wpinamy i jesteśmy w stanie ją odtworzyć. No i tak naprawdę jest to urządzenie o bardzo ładnym profilu dźwiękowym, dobrze brzmi, a jeżeli macie na przykład tylko głośniki w laptopie, to zdecydowanie poprawia jakość dźwięku. O nim będę mówił więcej, kiedy będziemy mieli gotowy materiał na kanale. Natomiast przenosimy się do sfery domowej. No i jeżeli chcecie posprzątać, to oferta, która jest kontynuowana z Black Friday, Dyson V8 Parquet, czyli odkurzacz ręczny, który może właśnie być rozłączany, jeżeli chcielibyście wyczyścić jakieś mniejsze powierzchnie, czy na przykład pozbyć się kurzu, to w ten sposób możecie to zrobić. Tutaj macie moc wyjściową 115 W, poziom 82 dB. To jest wszystko na znośnym poziomie, jeżeli chodzi o głośność, a czas pracy no to 40 minut zupełnie spodziewany, ale 400 zł tańsze to urządzenie jest, więc taki początkowy zestaw do okazyjnego sprzątania myślę, że jak najbardziej. No ale jeżeli nie chcecie sprzątać, chcecie, żeby ktoś was wyręczył, to może nie ktoś, a na przykład Roomba E5, która może was wyręczyć w sprzątaniu. No i cóż, ona potrafi sprzątać na trzy sposoby. Ma dokładny filtr HEPA, więc też powinno być w porządku, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju inne zanieczyszczenia niż typowy kurz. No i powiedzmy sobie szczerze, że też zyskujemy wszystkie możliwości, jakie zyskujemy normalnie z robotami Roomba. Mamy tą inteligentną nawigację. No i możemy kontrolować wszystko z poziomu smartfona, gdziekolwiek jesteśmy, więc jeżeli chcielibyśmy zostawić ją na sprzątanie do 90 minut, choć oczywiście mamy stację dokującą, to możemy to jak najbardziej zrobić. Ale przechodząc do sprzętów domowych, ale takich, które pozwalają już na bardziej przyjemne rzeczy niż sprzątanie, to chociażby ekspres od Boscha Tas1002 Happy. Jest happy, bo jest tańszy aż o 70 zł, 129 zł za ekspres na kapsułki Tassimo. To jest niska cena i można łatwo rozpocząć przygodę właśnie z różnego rodzaju napojami, a tak naprawdę nie musimy się przejmować ich przygotowaniem czy szykowaniem składników, wszystko jest w tych kapsułkach. Oczywiście jedni docenią takie rozwiązanie, inni uznają, że nie jest ono zbyt dobre, natomiast mamy tutaj regulację, mamy automatyczne czyszczenie za pomocą jednego przycisku, urządzenie przełącza się w tryb eko, więc myślę, że za 130 zł jest to całkiem ciekawy zestaw. Jeśli zostajemy jeszcze przy ekspresach, to przejdziemy na nieco wyższy segment i zrezygnujemy z kapsułek na rzecz ekspresu Siemens EQ3. Ten T303 203 RW. Dobrze, długa nazwa, ale to nie ma takiego znaczenia. Znaczenie ma jakość kawy. Mamy system SensoFlow, czyli ta woda nie jest podgrzewana w zbiorniku, tylko jest podgrzewana w trakcie jej podawania. W rezultacie jesteśmy w stanie osiągnąć dobrą temperaturę i wyrównaną przy całym polewaniu wody. Mamy oczywiście Coffee Direct, czyli za pomocą jednego przycisku robimy naszą ulubioną kawę. Tak naprawdę ta jednodotykowa nawigacja jest tym, co pozwala szybciej cieszyć się z kawy. Jeżeli z kimś mieszkamy, to możemy zrobić sobie od razu dwie takie kawy. Tak naprawdę, jeśli chodzi o prostotę i możliwości, to tutaj jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze jest też w przypadku droższego ekspresu Caferomantica 859. To jest rzeczywiście ekspres, który staniał aż o 300 zł, no ale kosztuje 4000 zł. Mimo wszystko myślę, że jeżeli pijecie kawę każdego poranka i każdego wieczoru, to jest to inwestycja, która może być dla Was warta uwagi. 15 barów myślę, że w zupełności wystarczy, podobnie jak moc 1455 W. No i mamy oczywiście spienianie mleka. Możemy też na przykład skorzystać z systemu Aroma Balance, czyli decydować o tym, jaki ma być aromat naszej kawy, czy ma być dynamiczny, czy ma być stały, czy też intensywny, w zależności od naszych preferencji. A co do preferencji, to warto wspomnieć, że mamy też indywidualny program do parzenia kawy, to znaczy sami możemy zaprojektować, jaką kawę chcemy, poza oczywiście gotowymi przepisami. Mamy też wyświetlacz LCD, który pozwala na włączenie dużych przycisków, więc osoby z nieco gorszym widzeniem myślę, że ucieszą się z tego rozwiązania. No a poza tym jest to trochę <laughs> efekciarskie urządzenie z dwukolorowym podświetleniem filiżanki, no ale też z cichym młynkiem z hartowanej stali, co może być szczególnie ważne, jeżeli jedna osoba w domu jedzie do pracy znacznie wcześniej niż druga. Przechodzimy do telewizorów, a wśród telewizorów jest OLED. Pozwala on zacząć przygodę z OLEDami poniżej 5000 zł. Mowa o propozycji od LG i to jest OLED 55B9 PLA. Jeżeli chodzi o jego możliwości, no to wszystko, co znamy z OLEDów, jest tutaj bardzo widoczne. Mamy niewielkie ramki, mamy bardzo wysoki kontrast, czarne piksele są po prostu wygaszane. Też jeżeli chodzi o możliwości kinematografii, myślę, że tutaj nikt się nie powinien rozczarowywać, a procesor Alpha 7 drugiej generacji ze sztuczną inteligencją jeszcze poprawia ten obraz, więc pod tym kątem można być jak najbardziej zadowolonym. No i jest to urządzenie poniżej 5000 zł. Jeżeli chcielibyśmy mieć telewizor OLED, ale w nieco wyższej cenie, natomiast z podświetleniem bocznym, tutaj mamy telewizor od Philipsa z opcją Ambilight, no i myślę, że to jest też telewizor, który docenią ludzie chcący oglądać treści w HDR10+, no bo tutaj jest obsługa tego kodeku, mamy wbudowanego asystenta Google, też współpraca z Alexą, mamy te wszystkie możliwości związane z podświetleniem Ambilight, czyli tak naprawdę no, tworzenie dodatkowego nastroju i też łagodniej oglądać taki telewizor, gdy na przykład oglądamy nocą i nie chcemy, żeby nas oczy specjalnie bolały, ale jeżeli chcemy wybrać telewizory z drugiej strony barykady, to mamy propozycję QLEDową od Samsunga. Jest to bardzo dobry telewizor także dla graczy, dlatego że mamy tutaj obsługę technologii FreeSync, która jest zgodna chociażby z Xboxem One, więc jesteśmy w stanie zyskać większą płynność podczas rozgrywki. No i mamy sztuczną inteligencję, która upscaluje treści do rozdzielczości 4K. Jeżeli chcielibyśmy oglądać jakieś starsze filmy, to nie będą one wyglądały zupełnie fatalnie. No i mamy oczywiście obraz Quantum HDR 8X, czyli tak naprawdę jeżeli chodzi o QLEDy, to sztandarową technologię Samsunga pozwalającą na naprawdę dobrą jakość obrazu. To natężenie kolorów wcale nie jest takie gorsze, jeżeli chodzi o porównanie z OLEDem. Samsung mocno się stara, żeby QLEDy nie odstawały od OLEDów i rzeczywiście ta propozycja, która jest też znacznie tańsza od poprzedników, może być taką przeciwwagą. Jeżeli chcielibyście więcej promocji, to zapraszamy na naszą stronę videotesty.pl, tam mamy gotowy artykuł z promocjami na Cyber Monday, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!